Przymierzamy się do montażu chłodzenia sufitowego.
To miał być? Ale nie wyjdzie.
System oparty na rurach rehau. Do tego mamy listwy. Można? Jedno pole chłodzące jest już przygotowane. Teraz zostaje tylko ułożyć orurowanie. Jest to rura dziesiątka, czyli ma zdecydowanie mniejszy przepływ, dlatego pola chłodzące, niezależnie czy to jest chłodzenie, czy ogrzewanie, pola są mniejsze. <clears throat> Zależy to oczywiście też od gęstości ułożenia rurek, ale generalnie na rurze dziesiątce e, mamy ograniczenie co do wielkości pól chłodzących. Tak więc to jest maksymalna powierzchnia, jaką możemy zrobić na jednej pętli. I chłodzenie sufitowe pojawia się już na górze. Tak to wygląda. Chłodzenie sufitowe mamy gotowe, a przynajmniej jedną pętlę. Mamy tu sześćdziesiąt metrów e, rury. Takich pętli na obiekcie będzie sporo. Ta jest pierwsza.
Okna pozamykaj.
Tu mamy wkomponowany anemostat. Tam jest drugi.